Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak powinien być prawidłowo zamontowany lity blat dębowy do oskrzyni. Jak wiadomo, taki blat będzie pracował, rozszerzał się, kurczył wraz ze zmianami wilgotności powietrza. Dodatkowo on jest zabezpieczony woskiem olejnym, więc też tam jakoś bardziej reaguje na zmiany wilgotności, niż gdyby był zalakierowany jakimś lakierem poliuretanowym. Ale przejdźmy do sedna. Taki blat montuję w następujący sposób. Tutaj, jak widać, mamy oskrzynię z nogami i w oskrzyni mam nafrezowane takie otwory podłużne. To są akurat zrobione frezem F I osiem milimetrów, a w blat mam wkręcone mufy gwintowane, dwugwintowe jak gdyby, tak? Czyli takie, które z jednej strony mają gwint do drewna, a tutaj mają gwint na śrubę szóstkę. I teraz do kompletu przygotowuję sobie takie klocuszki, też wykonane z dęba. Tutaj mamy zacięcie. Tu jest grubość osiem milimetrów, czyli tyle, ile nasze wyfrezowanie w oskrzyni. No i tutaj mam też wyfrezowany podłużny rowek na śrubę. On ma również y, szerokość osiem milimetrów. Śruba jest szóstka, więc wchodzi tutaj z lekkim luzem. I teraz taki klocuszek wędruje tutaj. Wciskamy go. Ustawiam go mniej więcej tutaj na środku. No i teraz już tylko idzie podkładka, śruba, no i wkrętara. Postawiamy na wkręcanie i dokręcamy blat. W ten sposób blat jest mocno dociągnięty do skrzyni, ale drewno ma jednak możliwość pracy. Widać tutaj rowek jest większy, szerszy od klocka, Więc mamy możliwość pracy w tej płaszczyźnie. Dodatkowo sam klocek też może się tutaj jeszcze wejść głębiej w wybranie, ewentualnie się wysunąć. Jak również tutaj mieliśmy podłużny rowek, więc też mamy możliwość takiej pracy. Czyli jak się nam blat będzie kurczył, a z reguły taki blat bardziej się właśnie kurczy po szerokości, ponieważ praca drewna w tą stronę jest o wiele większa niż po, długo, niż po długości. No i tak to właśnie wygląda.